Witajcie kochani, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj dla niektórych osób jest to wyjątkowy odcinek i wyjątkowy dzień, ponieważ dzisiaj mamy walentynki. Jako takich ja tego święta nie obchodzę, ale 15 lat temu poznałam mojego przyszłego męża. Co mi wtedy towarzyszyło? Na pewno, tak jak każdej osobie, która się zakochuje, ekscytacja. Jednak u mnie było trochę inaczej, ponieważ ja wówczas nie bardzo miałam ochotę na kontakty z żadnymi mężczyznami i tak naprawdę tą osobą, która się zakochała jako pierwsza, w dodatku od pierwszego wejrzenia, był mój przyszły mąż. I od tego dnia, 14 luty, jest takim właśnie dniem. Ale co się dzieje z sercem osoby zakochanej? Wiecie, te motylki w brzuszku, te wiaterki w głowie, może nie wiaterki, ale jakieś kwiatki, myszki, motylki i radość wielka. Badania, które przeprowadzono na osobach, które były zakochane i pokazywano im zdjęcia ukochanych osób, na widok tych zdjęć w porównaniu ze zdjęciami osób znanych, ale jednak nie darzonych takim uczuciem miłości, powodowało, że u osób tych badanych rosła ekscytacja, włączały się endorfiny, działały oczywiście przeciwbólowo, do tego stopnia, że osoby badane poddawane były takiemu działaniu dotyku gorąca i nie reagowały. Ponieważ wydzielane w naszym organizmie endorfiny, opioidy, że tak powiem, dla naszego organizmu, bo taki stan zakochania jest stanem takiego, wiecie, uzależnienia, takiego wydzielania substancji chemicznych w naszym organizmie, które zajmują receptory opioidowe, receptory w centralnym układzie naszym nerwowym, dotyczą bezpośrednio receptorów, które są odpowiedzialne za uzależnienie również. Dlaczego ja Wam o tym mówię? Czy dlatego, że to jest dzisiaj taki wyjątkowy dzień? Otóż nie, ponieważ ja chciałam za pomocą właśnie tego nietypowego dnia, tej miłości, tego uczucia, które z nas może wypływać, które właśnie daje tego typu objawy ze strony naszego organizmu, połączyć z tym, co jest w naszej diecie. Kochani, nie od dzisiaj wiadomo, że cukier, wiadomo, wywołuje u nas uzależnienie. To cukier. Czy jakieś substancje z produktów spożywczych również powodują u nas tego typu objawy, jakie daje zakochanie? Otóż wyobraźcie sobie, że istnieje coś takiego jak morfinopodobne, opioidowe substancje, jakimi jest kazeina, gliadyna, którą już poznaliście z tego filmiku wcześniej, gdzie mówiłam w diecie 3 razy bez o białkach pszenicy, o białkach żyta, o białkach jęczmienia, gdzie wszystkie u nas powodują takie, a nie inne stany. Ale tutaj ta sytuacja dotyczy kazeiny, czyli tego białka z mleka, z nabiału i gliadyny, która jest niewątpliwie białkiem, które występuje jako mąka pszenna, jako pszenica, tak? Więc wyobraźcie sobie te wszystkie białe bułeczki. Wyobraźcie sobie te szklanki mleka. I przypomnijcie sobie, jeżeli w tej chwili tego nie jecie, jak one na Was kiedyś wpływały. A osoby, które nie jedzą tego, przypomnijcie sobie, czy łatwo było Wam zrezygnować z chrupiących, pachnących bułeczek i nabiału. Bo tak jak mówiłam Wam już nieraz, osoby, które nie jedzą tego, mówią to, co Ty jesz, kiedy spotkają się z osobą, która nie je nabiału, nie je glutenu, tak? Co Ty jesz? Otóż słuchajcie, nie jest łatwo zrezygnować z tego typu rzeczy osobom, które jadły je dzień po dniu, którym nie przeszkadzało jedzenie tych rzeczy dzień po dniu. Wyobraźcie sobie na przykład, że mielibyście jeść dzień po dniu na przykład ryby albo mięso, albo mielibyście jeść dzień po dniu na przykład różnego rodzaju inne produkty. Czy one by Wam się nie znudziły? One by się Wam znudziły. Natomiast wyobraźcie sobie, jak silna moc uzależnienia jest od tych opioidów, które znajdują się właśnie w nabiale i w zbożach. Te pieczywo 3 razy dziennie możecie jeść, tak? A niektórzy nawet więcej. Dzień po dniu. I to Wam się nie nudzi, ponieważ jecie bułeczkę czy kanapeczkę, bo tak wynieśliście to z domu, na przykład z szynką, na przykład z serem, na przykład z tym czy z czym innym. Tak? Natomiast wynieśliście to z domu i często ja również coś takiego wyniosłam z mojego domu, że jadłam do szkoły czy do pracy, jak wychodziłam, zabierałam ze sobą prowiant. Czym był ten prowiant? Właśnie był tą kanapką z jakimś obkładem.
I jeżeli wewnątrz nabiału, czyli w serach, tak, przede wszystkim, które kładziecie na tą kanapkę, znajduje się kazeina, która zajmuje receptory opioidowe. Jeżeli w tej bułce, powiedzmy pszennej, ale może być także inna, jest gliadyna, która również zajmuje nam receptory opioidowe, no to nie ma bata, wy musicie się uzależnić od tego. I czy wówczas jest Wam ciężko zrezygnować z tego? No na pewno. Rozmawiałam wczoraj z koleżanką, która mówi do mnie: słuchaj, dla mnie chleb to jest podstawa. Ja sobie nie wyobrażam, żebym ja nie miała jeść chleba. Można tak jeść, jeżeli nic Wam się nie dzieje, jeżeli nie jesteście chorzy, jeżeli nie macie problemów z jelitami. Natomiast jeżeli są problemy jakiekolwiek z jelitami, macie jakiekolwiek stany zapalne, to niestety jedząc tego typu rzeczy również nasilacie te stany zapalne w organizmie. I teraz tak, tak jak dopamina i serotonina skaczą ich poziomy w momencie, kiedy się zakochacie, tak i endorfiny wydzielają się wówczas, kiedy zjadacie taką chrupiącą kanapeczkę posmarowaną masełkiem z żółtym serkiem. Działa? No myślę. Myślę, że działa na niejedną psychikę niejednej osoby. Słuchajcie, właśnie dlatego jest tak ciężko co niektórym osobom zrezygnować z pieczywa czy zrezygnować z nabiału, ponieważ wszyscy są uzależnieni na skutek właśnie tej kazeiny i gliadyny zawartych w pokarmach. Można się od tego oduzależnić. Można, jak od każdego nałogu, bo to niewątpliwie również można podciągnąć pod nałóg, tak? Jeżeli jemy coś, co powoduje u nas uzależnienie, to tak naprawdę jesteśmy od tego uzależnieni, tak jak i od słodyczy. Słodycze również wywołują w nas endorfiny, tak? Endorfiny nam buzują, kiedy zjesz coś słodkiego, czujesz się szczęśliwa, czujesz się spełniona. Takie same objawy, uwaga, występują i w czasie orgazmu, i w czasie różnego rodzaju innych procesów chemicznych, które zachodzą w nas na skutek różnego rodzaju bodźców. Więc, kochani, czy należy się bać? Nie należy się bać. Wtedy, kiedy możecie jeść, jedzcie na zdrowie, ale jeżeli nie możecie tego jeść, to się uzależnijcie od tego. Jednak to, czego nie radziłabym Wam, żebyście robili, to żebyście się oduzależnili od Waszej miłości, bo to jest zdrowe dla naszego organizmu, powoduje szybsze bicie serca, przyspiesza metabolizm, do tego jesteście bardzo radośni, macie ochotę do życia. Jest tak? No jest, tak jest, więc życzę Wam szczęśliwych miłości Radosnego życia i wszystkiego, co dla Was najlepsze. Dziękuję. Do zobaczenia w następnym odcinku.